Cześć! Witajcie na naszym kanale Twins Story. W dzisiejszym odcinku postanowiliśmy z tatem dać dziewczynom nauczkę. Wyobraźcie sobie, że są ostatnio coraz bardziej niegrzeczne. Więc postanowiliśmy im pokazać, jak to jest, gdy dzieci ciągle marudzą i zawsze są na nie. Jeżeli chcecie zobaczyć, co wymyśliliśmy, to koniecznie oglądajcie do końca. A zanim to, to pamiętajcie jeszcze o łapkach w górę, no i oczywiście subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A teraz już zapraszam na film. No pospieszcie się! Spóźnicie się do przedszkola. W końcu was nie wpuszczą.
No to świetnie. To nie pójdziemy do przedszkola.
Koniec świata z wami.
Nawet sobie nie żartujcie, ja dzisiaj mam bardzo ważne spotkanie i nie mogę się spóźnić.
A co nas to obchodzi?
No nie, teraz to już przesadziłaś, młoda damo. Będzie kara.
Ty to, to zawsze tak mówisz. A potem i tak nie ma kary.
No teraz to już przesadzacie. Idźcie lepiej do pokoju spakować zabawki. Dzisiaj dzień przynoszenia zabawek do przedszkola.
One ostatnio są coraz bardziej kapryśne.
Mhm. Trudno z nimi wytrzymać.
Trzeba dać im nauczkę.
Myślisz o tym samym, co ja?
Mhm.
To jaki challenge da nauczkę naszym niesfornym córeczkom?
dwadzieścia cztery godziny mama i tata są przedszkolakami.
Hmm, świetny pomysł. Będziemy marudni, kapryśni i zawsze na nie.
To będzie super zabawa. Już nie mogę się doczekać.
Mhm, ja też. Mamy dla was super pomysł na challenge.
No, spodoba wam się.
dwadzieścia cztery godziny mama i tato są przedszkolakami, a wy się nami opiekujecie.
Super, wreszcie będziemy mogli robić co chcemy.
Yy, macie opiekować się nami, więc chyba tak nie do końca.
Przedszkolakami nie trzeba się opiekować.
To tym łatwiej będziecie miały.
No dobra, zgadzamy się.
Super!
Podejrzanie się zachowują.
Musimy być czujni. Mhm.
Haha, jestem lepsza!
Chyba ja? Ja jestem lepszy. Ja jestem lepszy.
Nieprawda! Nie!
Ja jestem. Ja, ja, ja wygrałem, ja wygrałem. <laughs> Ty przegrałaś, przegrałaś. <laughs> Przegrałaś, przegrałaś.
Nie rozmawiam.
Przegrałaś, przegrałaś. Przegrałaś. Jestem lepszy, jestem lepszy.
Dzieci, oddajcie tablety, czas minął.
Jeszcze chwilę!
Tak, jeszcze chwilę. Ściągnąłem sobie super gry i chcę pograć.
No dobra, jeszcze pięć minut. A co to za gra?
Strzelanka?
To nie są dla was gry. Daj tablet.
Ale ja nie chcę.
Proszę cię, oddaj.
Nie oddam.
Oddaj, proszę cię.
Ani mi się śni.
Oddaj, bo będziesz miał karę.
No dobra.
Ty też oddaj.
Ale ja nie chcę!
Ale ja cię proszę.
Beznadzieja!
Może byście zjedli jabłuszko albo banana.
Ja chcę arbuza.
A ja ananasa!
Ale my nie mamy.
Hm, to ja nie będę jadł.
Musisz coś zjeść. To może kaskę.
Tak, kaszkę!
Fuj, też wolę jabłko. Ale bez skórki, pestek i brudków.
Dobrze, dobrze.
Ciekawe, jak długo jeszcze wytrzymają.
Na razie są cierpliwe.
Poczekaj, przyjdzie jedzenie, to odstawimy tu małą awanturkę. Niech się poczują tak jak my, gdy one rozrabiają.
Proszę bardzo.
Nakarm mnie, ja nie chcę jeść sama.
No dobra.
Fuj! Co to jest? Nie będę tego jadła.
O co chodzi?
Ta kaszka jest niedobra.
Sama ją chciałaś.
Ale teraz już nie chcę. Obrzydlistwo.
Zjedz chociaż trochę.
Nie!
Trzy łyżki.
Fuj, nie ma mowy!
Ja też nie chcę tych jabłek.
A dlaczego? Przecież chciałeś.
Ale, ale to są brudki!
Jakie brudki?
O, o tutaj, popatrz!
Ale tutaj nic nie ma.
Jest! Ja już tego nie chcę.
To co będziecie jedli?
Ja chcę żelki.
A ja czekoladę.
Już dzisiaj jedliście słodycze. Nie możecie więcej dostać.
Ale ja chcę!
Bo będziemy płakać.
Trudno, to płaczcie! Nie możecie już więcej dostać słodyczy.
Twarde są, nie ustępują nam.
No, my chyba też powinniśmy brać z nich przykład.
No, cicho idą.
Chodźcie do stołu. Musimy uczyć się literek.
Bez sensu, ja nie chcę.
Ja też nie chcę, ja chcę tablet.
Tak, o, ja też chcę tablet, będziemy oglądać bajki.
Nie możecie cały dzień oglądać bajek. Trzeba się uczyć.
Ja nie lubię się uczyć.
Ja też nie.
Ale wy marudzicie. Jak napiszecie literki, to dostaniecie nagrodę.
Nagrodę? A jaką?
Dużą?
Hmm?
To będzie super nagroda.
Cool.
Na waszym miejscu bym szybko pisała.
No dobra, to kto szybciej? <laughs> Skończyłam!
Ja też, ja też, ja też.
Nieprawda, ja byłam pierwsza.
Ja. Nie, nie, wcale nie, wcale, że nie, nie byłaś pierwsza.
No tak, jasne, ty chyba śnisz.
Nie, nie byłaś, nie byłaś pierwsza, nie, nie. Ja byłem pierwszy, ja byłem pierwszy, ja byłem pierwszy.
Był, ja byłam pierwsza!
Ej, zostaw mnie. Ej, ty, ej, co, co, nie, to będzie moja nagroda.
Moja, moja, moja!
Moja, moja, moja nagroda, moja. Ja jestem pierwszy, ja byłem pierwszy, pierwszy, pierwszy.
Ja byłam pierwsza, ja byłam pierwsza. Pierwsza byłam, ja mam wszystko, on jeszcze nie ma nic.
Mam, mam, właśnie, że mam, właśnie, że mam.
Ja mam już wszystko zrobione, a on nie ma nic jeszcze zrobionego.
Aha, aha, właśnie, że mam, mam ładniej, mam ładniej.
A, nieprawda, ja mam ładniej.
To jest brzydko, to jest brzydko, aha, aha.
Ja mam ładniej, nieprawda.
Moja będzie nagroda, moja nagroda, moja nagroda, moja, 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 moja.
Cicho bądź.
Moja, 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 moja nagroda będzie moja.
Myślisz, że jak głośno krzyczysz, to że wygrasz?
Moja, moja, moja nagroda, moja.
Nieprawda, moja nagroda, moja.
Moja, moja.
Uspokójcie się! Nagroda jest wspólna. Ale teraz jesteście niegrzeczni, więc teraz nie będzie nagrody.
My już będziemy grzeczni.
Tak, my już jesteśmy grzeczni.
My się bardzo lubimy.
Tak.
No to dobrze, czekajcie chwilę.
No to dobra, poczekajcie.
Proszę bardzo.
Awesome!
Wow!
Wow!
To najnowsza willa marzeń od Kukilu.
Ale ekstra!
Otwieramy!
Możemy się z wami pobawić?
No pewnie, chodźcie, ta willa jest ogromna. Miejsca starczy dla wszystkich.
Tak się prezentuje willa po złożeniu. No to teraz, dziewczyny, czas ją urządzić, tak? Mamy tutaj, zobaczcie, różne podłogi, różne możliwości, na przykład ona taras, proszę bardzo. I od razu zyskujemy basen. Hmm. Tutaj mamy jeszcze, zobaczcie, o, naklejki, które możemy dowolnie przyklejać w naszej willi. Na przykład jest tutaj lustro, miejsce, pizza time, taki szyld, skarpetki, klapki, yy, kwiatki, różne rzeczy.
Lampki.
I one mogą być, słuchajcie, yy, to są naklejki wielokrotnego użytku, więc można je przeklejać. To jest w ogóle fantastyczne moim zdaniem, bo codziennie nasza willa może wyglądać inaczej. O, zobaczcie, jakie tu są super rzeczy.
Może to damy tu.
Może być. Podłoga może być albo taka, albo taka, albo tak, albo tak. Większe.
Różowa.
Tu są mniejsze, tu są mniejsze. Tutaj, tutaj, o, popatrzcie się, na przykład tutaj, o, może być taka. A tu coś większego. O, na przykład, popatrzcie się, o, tutaj coś większego damy. Ale super płytki.
A tu? O!
Może być, może być, super. Albo odwrotnie, popatrz, odwrotnie, o. Tutaj, o, takie, a tutaj to, o właśnie, tu weszło idealnie. No i teraz mamy, zobaczcie, przeróżne mebelki. Przeróżne mebelki. Tu jest też instrukcja. W instrukcji jest wszystko dobrze napisane, także bardzo łatwo y, można tą willę złożyć.
Ona będzie ta.
No i tu są przeróżne mebelki.
Ta.
Mhm, toaleta.
O, to. Jestem, muszę poszukać tak.
Dziewczyny układają tak, jak jest tutaj na obrazku.
To. Nelewana tak. No, tak to nie potrafię. Chyba tak.
Mm.
A to trzeba gdzieś Sawka przyczepić. Tu nie ma poduszki.
To jest do przyczepienia, no.
Mama, ty tu nie ma tej poduszki.
Ups. No i już się przyczepiło, proszę bardzo.
I coś tam położymy, no.
Dobra. Us.
I tam muszę nakleić. O, tam trzeba nakleić naklejkę. Do środka.
Mhm, mhm. No to naklej.
Pierwsza naklejka. O, to jest tak. A, nie tak, muszę.
Wyjmij, naklej naklejkę.
Już przykleję. I nie zostawia nawet śladu.
Mhm.
Super, i wtedy można włożyć z powrotem do środka. Ale ekstra, co? Dwie dziewczynki to tutaj się spokojnie mogą razem bawić, prawda? Każda ma dwa pomieszczenia. Super.
Telewizor. Klej mamy.
Nasza willa już coraz lepiej wygląda. Zobaczcie, tu jest sypialnia i taki biureczko, mały gabinecik. Na dole mamy kuchnię. Tutaj mamy taki salon, pokój, telewizor. Tu na górze łazienka. Dziewczyny coraz więcej naklejek przyklejają.
Nela, możesz to tak na razie.
Tak, żeby dać dywan przykleić.
Trzeba przykleić dywan.
Mhm. Specjalne naklejki można dać nawet do lodówki, zobaczcie. Mm, z produktami różnymi.
Jeszcze tutaj jest.
Słuchajcie, to przyklejanie naklejek to jest naprawdę ekstra frajda. Super.
Ja nakleiłam to.
A to, że można je odklejać i przyklejać z powrotem, ekstra.
Jeszcze zmieściło się to.
Że można je odklejać i przyklejać w innym miejscu, to już jest w ogóle naprawdę, słuchajcie, czad.
O, pączki.
Pączki, no, gdzie te donaty?
To nakleję trzeba. Mogę to na chwilkę?
No pewnie, możesz.
Pachnie tu takimi naklejkami.
O, super, pachnie naklejkami.
Ja tak dobrze nakleiłam.
Mm. Wspaniale, niedługo Dzień Dziecka. Także też super okazja, nie? Żeby sobie kupić taką ekstra willę albo dostać w prezencie. Mm. Chyba sobie wezmę kąpiel w mojej nowej wannie. Hop. Trzeba tylko szybciutko zdjąć buciki. Albo nie, wskakuję w butach. Hop. No i to jest relaksik. Ciekawe, jak tam moje koleżanki. Hmm? Robisz już ten obiad?
Robię!
No to już raz, dwa, trzy, chipsy i lecimy na basen, bo pogoda, pogoda sprzyja.
No dobra. Pączki, babec, babec, pączki i babecki też zrobię i jakieś pićka.
Tak, jasne, jasne, wszystko weź na górę. Nie będziemy przecież na dół schodzić do lodówki.
Albo, ca albo całą lodówkę wezmę. Chodź, chodź, idziemy już. Tutaj jest basen, wszystko to. Chcę otworzyć lodówkę. O, jestem bardzo głodny. Miam, miam, miam. A o, skakuję do basenu.
Ja idę na chwilkę do...
Do domu małego zwierzaczka. O, świnka.
<laughs> Chyba to jest piesek, a nie świnka.
Gdzie? Pies.
My się już z Wami żegnamy. Dziękujemy Wam za dziś.
Dziękujemy za
Jeżeli takie komedie z rodzicami, przedszkolakami i nie tylko Wam się podobają, to koniecznie zostawiajcie dla nas łapki w górę. Willa jest oczywiście od Cookie Luz, także jeżeli ktoś by był zainteresowany, to można ją kupić w sklepie. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku.
Pa, pa.
Pa, pa!